Ale ja tutaj chcę wrócić do tych dolnych spraw, <clears throat> to znaczy do oszukiwania ludzi.
To, to ja, ja, potem, ja potem wrócę do tego weganizmu, bo tu muszę... To, po, po, potem jak doktor zakończy, to powiem, pod, podsumuję to.
Nie, no ja chcę o, o tym właśnie powiedzieć, że my jako ssaki jesteśmy przygotowani do jedzenia wszystkiego. I o tym decydują dwie rzeczy. Kosmki jelitowe, które powstają w ciągu kilku dni, jeżeli dany produkt się pojawi w naszym przewodzie pokarmowym, ale też po kilku dniach, jak tego produktu nie ma, one giną. I te kosmki jelitowe zwiększają powierzchnię jelita z tego metra tam z kawałkiem do czterdziestu do sześćdziesięciu metrów kwadratowych. I druga rzecz bardzo istotna to są bakterie, czyli mikrobiom. I o tym się w ogóle nie wspomina w Polsce, na uczelniach, w szkole średniej. I dlatego tak łatwo oszukiwać ludność, reklamując wegetarianizm, że to tam coś innego. Proszę zauważyć, krowy czy cielaka zabić nie można, bo ryczy i krzyczy i tak dalej. Ale potem to się zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza i na przykład Chińczycy zabijają szczury i je jedzą. I to jest wszystko w porządku. A w tej chwili już w Polsce podobno otworzyli dwie fabryki z robaków, no bo robak nie krzyczy, no to można go <clears throat> sprasować, wsadzić do puszki i dać głupiemu ludowi do życia. Całość polega tylko i wyłącznie na monopolu. Jeżeli zniszczymy indywidualne rolnictwo, to będziemy mogli wszelkiego rodzaju śmieci podawać jako jedzenie, bo smak nie zależy od pokarmu, tylko od przyrządzenia. To już Tyland mówił, że mój kucharz to z podeszwy zrobi dobry kotlet. Więc to musimy wziąć pod uwagę. A tego nie ma. A teraz jak to się stało generalnie? Ano widzisz, Andy, mniej więcej w latach trzydziestych major M I sześć, T, T, no nie pamiętam w tej chwili nazwiska, na T jakoś się nazywał, właśnie stworzył ten cały wegetarianizm jako naukę. To był Instytut Tavistock. Generalnie M I sześć, czyli wywiad wojskowy Anglii, wpadł na pomysł indoktrynacji ludności rodzajami posiłków pod koniec dziewiętnastego wieku. Nie wiem, czy pamiętasz, była taka ezoteryczka pani Bławatny.
Błowa, Bławatski, tak, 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 tak.
Tak, u nas się z tego robi wielką tam kobietę, a tak naprawdę to była osiemnastoletnia dziewczynka, którą rodzice wydali za jakiegoś generała, Rosjanka. Rodzice byli bardzo ubodzy i chcieli zapewnić córce <clears throat> lepsze życie i za bogatego generała ją wydali.
Helenka.
Pani była, była na tyle sprytna, albo też podeszli ją, że uciekła z porucznikiem angielskim do Indii. Przez rok nie wiadomo było, co się z nią dzieje, a potem nagle pojawiła się w Anglii i w Stanach Zjednoczonych jako wielka ezoteryczka, opowiadająca różne bzdury i tak dalej. Jakbyś przeczytał pamiętniki Gandhiego, a proszę przypomnieć sobie, że Gandhi to był prawnik, kończył normalne studia w Anglii i on pisze w swoich pamiętnikach, że spotykał się tam z wywiadem w restauracji pani wegetariańskiej pani Bławatskiej. To znaczy tysiąc dziewięćset jedenasty rok. To zobacz, kiedy to było i jak to się zaczęło. I to się wykorzystuje w rozmaitych sytuacjach, bo normalni ludzie do restauracji wegetariańskich nie chodzili, no bo to nie było co zielsko jeść, to co za przyjemność. Ale tam się wywiadowcy mogli spotykać spokojnie, wymieniać materiały i tak dalej. I to wszystko prowadził Instytut Tavistock, czyli wywiad wojskowy Anglii. I oni, idąc dalej, zaczęli to rozpowszechniać na świecie. Przypomnę taką sprawę. W latach siedemdziesiątych była wojna pomiędzy Indiami i Pakistanem.
Doktor, doktorze, doktorze, tak a propos, weganie wykorzystują ten element, bo Gandhi um, um, był, urodził się w rodzinie wegetariańskiej, nigdy nie dotykał się mięsa, ale jak był w szkole, to go namówili koledzy i on zaczął jeść mięso. I po pewnym czasie zachorował mocno i to weganie wykorzystują, że od tego, że zaczął jeść mięso, zachorował.
I opowiadasz takie bajki, opowiadasz, opowiadasz, opowiadasz takie bajki, jak opowiadają o tej pani Bławatskiej.
Tak, to tak a propos... To... <laughs> Nie, ja, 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 to nie bajki, ja mówię, ja mówię, że to ta, takie we, we, wegetarianie wykorzystują to, że...
Taka, to są bajki. Nie wegetarianie, tylko wywiad.
W...
Andy, nie możesz wydać książki żadnej, jak nie masz pieniędzy. Ktoś musi to płacić. A nie powiesz mi, że dziewiętnastoletnia pani Bławatny potrafiła wydawać książki i miała pieniądze.
Byś musiał przyjąć, że była prostytutką i na rogu ulicy załatwiała dwudziestu facetów dziennie. No a tego nikt nie podał. Więc patrz na to realnie. Jeżeli cokolwiek chcesz opisać, to musisz mieć albo zawód, który pozwoli ci zgromadzić jakąś nadwyżkę, żeby można ją było przeznaczyć, czy to na kup, zakup kielicha, czy na zakup samochodu, czy wydanie książki. To niestety tak życie uczy. Więc nie ma możliwości, żeby to samo bez finansowania powstało. I mówię, ja podam teraz przykład taki autentyczny, znowuż India, Pakistan. Była wojna, Pakistan był finansowany przez C I A, Anglików i tak dalej, a Indie były finansowane przez Rosję, Polskę i tak dalej. No i w ten czas właśnie powstała sekta Hare Krishna, która z Indii powędrowała do Kanady. I w tej Kanadzie, nie wiem, czy tam się rozmnożyła, czy się nie rozmnożyła, ale w każdym razie tam była. I nagle w roku dziewięćdziesiątym, czyli po tych przemianach, przedstawiciele tej sekty trafili do Polski. I w Polsce widzieliśmy, jak tam na pochodach chodzili, i machali i tak dalej. I co dostawali? Dostawali bardzo duże dofinansowania zarówno z samorządów, jak i rządowych dotacji, rzekomo na dożywianie społeczeństwa. Że jakieś tam zupy wegetariańskie robili i tak dalej. W czym polega problem? Ano my mieliśmy bardzo dużo już w tym czasie organizacji polskich i one nie dostawały dofinansowania, a Hare Krishna dostawał. Na jakiej podstawie? Masz odpowiedź od razu, jak się finansuje wywiadowców. A oni byli po to, żeby młodzież właśnie przyciągnąć, bo to atrakcja, bo to coś innego i tak dalej, a bezpłatne posiłki dawali wszystkim, którzy mieli, bo mieli duże pieniądze. I dlatego u nas się rozwinął ten cały wegetarianizm. Normalny człowiek by tego nie brał. Możemy sałatkę sobie zrobić, możemy coś innego zrobić, no ale niestety zawartość białka, pierwiastków jest inna w roślinach niż w mięsie zwierzęcym, to po pierwsze, a po drugie, od tych pięćdziesięciu lat rośliny są bardzo skażone. Nie tylko glifosatem, który jest rakotwórczy, ale całą masą innych pestycydów, herbicydów i tak dalej.
I nikt nie bada tego. Spróbuj w Polsce iść do sklepu, szczególnie wielkopowierzchniowego, i poprosić o analizę na przykład sprzedawanej tam marchewki, czy ziemniaków, czy czegoś innego. Raz tam znaleźli, to okazało się, że te ziemniaki się w ogóle nie nadają do jedzenia. Zresztą nie wiem, czy mówiłem, bo mam takiego gospodarza, który dla siebie nie sypie nic, no to te ziemniaki się jadło no, dosłownie masełkiem polane i, i smakowały jak najlepszy.
No, do, doktor się wybiera do Wagnera, do, do, na, na majówkę teraz, to tam na pewno będzie dobre jedzonko.
Tak, tak.